I decided to stop because I felt like I was like, I felt like, bro, I was like dying. My security and stuff were coming into the room at night to check my pulse. Like, people don't know how serious it got. Like, it was legit crazy scary. I was waking up in the morning and the first thing I was doing is popping pills and smoking a blunt and starting my day. You know, so it just got scary.
Pokochany przez wszystkie nastolatki świata, znienawidzony przez miliony osób, które tylko czekały na potknięcie tego denerwującego dzieciaka z grzyweczką oraz kolokwialnie mówiąc przemielony przez branżę showbiznesową jak mało kto. To zaledwie kilka z wielu opisów, które możemy dopasować do bohatera dzisiejszego odcinka. Dla wielu może być to historia jak z bajki. Młody, utalentowany chłopak z małego miasteczka w Kanadzie zdobył pozycję, o której marzy każdy dzieciak, zaczynając od rzeczy tak prostej jak wrzucenie filmu na YouTube. To doprowadziło go do podpisania kontraktu z wytwórnią i pozwoliło mu z dnia na dzień stać się częścią życia, które do tej pory widywał tylko w telewizji. Następnie wspólnie wykreowali postać, która idealnie wpasowała się w to, czego akurat potrzebował rynek. Miał wszystko, co tylko może wymarzyć sobie chłopak w takim wieku, jednak tak jak często bywa, w takich przypadkach jest również druga, niewidoczna na pierwszy rzut oka strona medalu, a prawdziwa cena tego wszystkiego przewyższa często nawet setki milionów dolarów na kontraktach. W ostatnim czasie wygląd i zachowanie muzyka zaniepokoiły słuchaczy. Mam na myśli między innymi najnowsze koncerty artysty, czy też zdjęcia wykonane przez paparazzi. Fani zwracają uwagę na jego zmęczony wzrok, poszarzałą cerę i wyraźnie wychudzoną sylwetkę. Spore grono osób w social mediach twierdzi, że jest to być może sygnał tego, że Bieber wrócił do uzależnień, które dręczyły go w poprzednich latach. Niektórzy sugerują również, że być może jego obecny stan związany jest z całą sytuacją z Diddym oraz powracającą po latach traumą. W dzisiejszym filmie przeanalizujemy ostatnie zachowania Justina Biebera i zagłębimy się w historię jego początków na scenie, które mogły stworzyć liczne blizny na psychice młodego artysty. Jeśli chcesz widywać u mnie więcej tego typu filmów, nie zapomnij o polubieniu na dole oraz oczywiście subskrybowaniu mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Zapraszam do oglądania. Aby na pewno nie pominąć żadnych faktów, musimy cofnąć się do pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy to przyszedł na świat. Od najmłodszych lat jego największą pasją była muzyka i wszystko, co z nią związane. Jako dziecko uczył się gry na pianinie, perkusji, gitarze, trąbce oraz doskonalił swoje umiejętności wokalne, trenując na hitowych kawałkach z tamtego okresu. Na początku dwa tysiące siódmego roku, mając dwanaście lat, Bieber wykonał utwór So Sick na lokalnym konkursie śpiewu w Stratford, w którym zajął drugie miejsce. Jego mama nagrała cały występ i opublikowała na YouTube, aby rodzina i przyjaciele mogli zobaczyć, jak mu poszło.
Crying over you, and I'm so sick of love songs, so tired of tears.
W tym samym roku mama Biebera miała okazję nagrać jeszcze kilka występów, które tak samo jak poprzedni wrzucała na kanał jeszcze wtedy pod nazwą Kid Raul. Co ciekawe, jest to ten sam kanał, na którym dzisiaj możemy znaleźć wszystkie oficjalne klipy Justina, posiadające obecnie grubo ponad siedemdziesiąt milionów subskrypcji. Wróćmy jednak do czasów, kiedy nosił nazwę Kid Raul, a sama strona YouTube'a prezentowała się w taki właśnie sposób. Rok dwa tysiące siódmy. Justin ma trzynaście lat i mieszka w małym miasteczku Stratford w Ontario.
Miejsce dość odległe od Los Angeles, a już tym bardziej od hollywoodzkich czerwonych dywanów. Justin wychowywany jest przez samotną matkę Patty Mallette, która od zawsze wierzyła w to, że talent jej syna może pomóc mu w zdobyciu wszystkiego, co tylko zechce. Chociaż może powinienem powiedzieć, może pomóc im w zdobyciu wszystkiego. Nie będzie wielkim odkryciem, jeśli stwierdzimy, że rodzice chcą dla swoich dzieci najlepiej, tak przynajmniej powinno być. W tym przypadku jednak sporo osób zwraca uwagę na to, jak bardzo mama Biebera pchała go do tej branży, co możemy zobaczyć między innymi w starszych wywiadach.
Patty, tell us a bit about what's happening now in Justin's life. This is hot off the presses.
Yeah, actually, Justin is not just healthy like I prayed, but like I said, he's really talented. Um, he's been putting up videos on YouTube, and he is now the number one most subscribed to musician in Canada on YouTube.
On YouTube.
And number twentieth in the world oh. musician in Canada.
Jeden ze wspomnianych filmów wpadł w oko komuś, kto zmienił wszystko. Scooter Braun, menadżer i łowca talentów, przypadkiem natknął się na nagranie. Podobno szukał wtedy kogoś innego, ale przypadkiem trafił na Justina, a kiedy już go usłyszał, wiedział, że trafił na złoto. Skontaktował się z Patty i powiedział: dajcie mi tego dzieciaka, zrobimy z niego gwiazdę. W dwa tysiące ósmym roku polecieli do Atlanty, gdzie Justin poznał Ushera. Dokładnie, tego Ushera, którego do branży wprowadzał nie kto inny jak Diddy, który w ostatnim czasie znany jest najbardziej niekoniecznie ze swoich osiągnięć muzycznych. Według wielu osób właśnie w tym miejscu możemy doszukiwać się źródła problemów z psychiką artysty na przestrzeni lat. W dwa tysiące dziewiątym roku po podpisaniu kontraktu z Usherem wydany został singiel One Time, a już w następnym roku legendarna piosenka z refrenem, którego po prostu nie można nie kojarzyć. Co ciekawe, singiel ten w momencie, kiedy negatywne oceny były jeszcze widoczne na YouTube, zajmował czwarte miejsce w ogólnoświatowym rankingu najbardziej nielubianych filmów. Mimo wszystko był to hit, który pozwolił Bieberowi na stałe zagościć w świadomości setek milionów słuchaczy. Jakby tego było mało, Justin stał się dosłownym posterbojem dla relacji idol-psychofanki przez niezliczoną ilość sytuacji, w której traktowany był nie jak żywy człowiek, a kawałek mięsa, który koniecznie trzeba dotknąć. Jeśli myślicie, że nastoletnie fanki były w tym wszystkim najgorsze, nic bardziej mylnego. W historii znaleźć możemy masę przykładów na to, że podobnie traktowany był przez dorosłych, mogłoby się wydawać dojrzałych kolegów z branży.
Can I say this? Lean into me again. You smell amazing. How old are you?
Uh, thank you.
How old are you?
I'm sixteen. I'll be seventeen in like two weeks.
I don't ever remember smelling that good at sixteen. Like I was, that was bad.
Yeah.
Wow, look at your eyes. Um, uh, what music are you listening to at the moment, Justin?
Po zadaniu tych wszystkich podejrzanych pytań stało się coś jeszcze bardziej dziwnego.
Thank you so much. Look at him. Look at what a beautiful face. All right. Now it's time to find out who's nominated for International Breakthrough. Vote, just do it. Don't mess around. Don't tease me, Bieber.
Um, voted for by the readers of
Nie był to jednak jedyny taki przypadek, a nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że takich akcji było w jego życiu zatrważająco dużo. Na przykład sytuacja, w której Katy Perry nie mogła powstrzymać się i centralnie przed obiektywem kamery obmacała Biebera, dodając przy tym przepraszam Selena. Chodzi oczywiście o Selenę Gomez, z którą wówczas Bieber tworzył chyba najpotężniejszą nastoletnią power couple w historii. Bardzo podobna sytuacja miała miejsce podczas innego rozdania nagród, kiedy to Jenny McCarthy przy wręczeniu statuetki pocałowała młodego Justina w szyję, ewidentnie wbrew jego woli.
Wow. I feel violated right now.
Po wszystkim udzieliła wywiadu, w którym była wyjątkowo dumna z tego, co właśnie zrobiła.
I just got to um, neck Justin Bieber and grab his butt.
I saw that you like totally, like it was like a full-on almost makeout session. Almost Yeah.
It was a little cougar scary. But I took the opportunity in the window, considering I'll never get to do it again, and kind of molested him.
Dodatkowo w wywiadzie spekulowała, jakby to było, gdyby spotykała się z Bieberem i może nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że miała wówczas czterdzieści lat, a on ledwo co skończył osiemnaście. Zadziwiające jest to, że i tak nie jest to najdziwniejsza rzecz, jaką wtedy wyznała.
Can you imagine how hilarious that would be? That would be the cougar score of the century. Jenny McCarthy dates Justin Bieber.
Would you?
I want some Bieber fever, and I want a Bieber rash.
<laughs> I want it all.
It'd be like cougar rape.
Od najmłodszych lat był seksualizowany, co mogło powodować, że już jako nastolatek widział ten świat w bardzo zniekształcony sposób. Warto przytoczyć również sytuację, która miała miejsce podczas jednego z radiowych wywiadów w dwa tysiące dziewiątym roku. Dziennikarka niekoniecznie chciała rozmawiać o muzyce czy planach na karierę Biebera, zamiast tego wolała spytać piętnastoletniego chłopca o... zobaczcie sami.
I, I, I saw I saw in a magazine that uh, Rihanna gave you a kiss on the cheek, and you said that you always keep it there.
yeah, I do.
That was the kiss that Rihanna gave you.
It's still there. It's still there.
So you're not talking to anybody, any girls?
Uh, right now I'm not. I mean, I'm talking to girls, but we're, I'm not like like.
No? Have you has your mom given you the sex talk yet?
out. I mean, like, I I really like, I really don't want to have that conversation with my mother.
Yeah.
Like I've I've kind of had it with my with my father.
You want to hear? Oh, really? See, my parents, my parents never gave me the sex talk.
A little bit. Okay.
So why don't you give me the sex talk?
I, I really, I feel uncomfortable right now.
Teach me. Teach me. Oh.
Why do you want to know the sex talk from a fifteen-year-old boy? That's pretty weird. Let's talk about the album.
Zatrzymajmy się na chwilę przy tym wywiadzie, ponieważ możemy wyciągnąć z niego jeszcze jedną bardzo podejrzaną rzecz.
What's happening and how was he, by the way?
He was hysterical. That little kid is like a, a walking set of hormones.
<laughs>
He is.
Wow. Got a little too touchy-feely with you?
Uh, he he wasn't just like patting my butt. He was grabbing my butt, and he kept saying, "Is it inappropriate? Is this inappropriate?"
Oh my! And, how,
And he would grab it, grab it harder and go, "Is it inappropriate now? Is it inappropriate now?"
Uh, fifteen. Oh, ridiculously cute.
Jak mogliście usłyszeć, zachowanie Justina tego dnia również było łagodnie mówiąc dosyć niestandardowe. To pokazuje, w jaki sposób musiał wtedy myśleć, czego był nauczony od starszych kolegów i co tak naprawdę mogli wrzucić mu do głowy. A jeśli już mówimy o starszych kolegach z branży, Justin nie mógł chyba trafić gorzej. Wspominałem wcześniej o kontrakcie z Usherem, który był swego rodzaju mentorem młodego Justina. W podobny sposób działało to wcześniej z Usherem i Diddim, a jeszcze wcześniej z Diddim i Andrew Harrellem, czyli gościem, który to jego wprowadzał w ten świat. Wygląda to tak, jakbyśmy mieli do czynienia z wyznaczeniem następców w jednej wielkiej hollywoodzkiej orgii. Jeśli chcecie poznać szczegóły dotyczące całej sprawy Diddy'ego i tych wszystkich powiązań, polecam sprawdzić starsze materiały. Prokuratura twierdzi, że Diddy przez lata prowadził coś w rodzaju przestępczego imperium, organizując imprezy zwane freak-offami, gdzie miało dochodzić do poważnych nadużyć. Między innymi do nagrywania celebrytów w różnych sytuacjach, sami pewnie domyślacie się jakich. Według niektórych źródeł obecny stan psychiczny Justina może być spowodowany tym, że jako nastolatek patrzył na to wszystko od środka i kto wie, czy na patrzeniu się kończyło. No i mamy Justina dzisiaj. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Bieber milczy na temat całej afery z Diddim, nie wydał żadnego oficjalnego oświadczenia, nie skomentował nagrań, nie odniósł się do żadnych zarzutów, ale jego zachowanie mówi samo za siebie. W ostatnim czasie zaczął odcinać się od ludzi z przeszłości. Na Instagramie przestał obserwować Ushera oraz Scootera Brauna, który wyciągnął go z YouTube'a i zrobił z niego gwiazdę. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku rozstał się z Braunem jako menedżerem, a teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym, kiedy kurz po aresztowaniu Diddy'ego jeszcze nie opadł, fani doszukują się możliwości połączenia kropek. Na zdjęciach wykonanych przez paparazzi mogliśmy ostatnio zobaczyć Justina w nie najlepszej formie. Blada, widocznie wychudzona twarz i niepokojące ruchy. Ogromna część fanów wskazuje na to, że może być to spowodowane powrotem do nadużywania substancji psychoaktywnych, z którym muzyk mierzył się już we wcześniejszych latach. Ale to nie wszystko. dziewiętnastego lutego Justin pojawił się na evencie Rhode Skin marki Hailey w Los Angeles. Nagranie z tego wydarzenia teraz widzicie na ekranie, na nim Justin rozmawia z dziennikarką, uśmiecha się szeroko, ale jakoś tak nienaturalnie kołysze się na boki, nosi ciemne okulary w pomieszczeniu, po prostu wiele rzeczy wskazuje na to, że coś tu jest nie tak. W sieci zaczęły krążyć komentarze stwierdzające, że to przypomina jego najgorsze lata z dragami i choć nie ma dowodów, że coś brał, te nagrania i zdjęcia tylko dolały oliwy do ognia. Co by nie powiedzieć, paparazzi w ostatnich tygodniach nie próżnowali, chociaż w przypadku Biebera to akurat codzienność. dwudziestego drugiego lutego złapali go po śniadaniu po raz kolejny w nie najlepszym nastroju, tym razem postanowił jednak wykrzyczeć im to, co mu się nie podoba.
Thank you, J B, bro.
Yo, why do you thank me?
Because you're the best, bro.
Don't thank me, though. You know what I'm saying?
No, I thank you.
That's disrespectful when you thank me, 'cause I don't, I'm not asking you to be here. You know what I mean?
Okay, brother. I'm just, I'm just saying thank you for everything you do for us.
But I'm just saying, when you thank me, I know, but, but I'm saying I don't want you to be here. So when you thank me, it's disrespectful. Just take your pictures and let me do my thing. When you thank me, it's disrespectful.
Okay, brother.
'Cause I don't want you to be here.
I'm not thank you for, for the picture. I'm thanks for everything you do for us.
I know, but don't thank me for everything, okay?
Okay.
Appreciate
Have a good day.
dwudziestego trzeciego lutego jego przedstawiciel wydał oświadczenie dla T M Z i Rolling Stones, które brzmi jak próba uciszenia burzy. Cytuję: to nieprawda, że Justin Bieber bierze twarde narkotyki, jest w jednym z najlepszych momentów swojego życia. Według nich te wszystkie zdjęcia i dziwne zachowania to po prostu wynik braku snu. Justin nagrywał muzykę całymi nocami i opiekował się synkiem, który akurat miał problemy ze spaniem. Ostatni rok był dla niego transformacyjny, odciął się od toksycznych ludzi i relacji biznesowych, dodali. Podkreślili, że Bieber jest teraz skupiony na rodzinie i nowej muzyce, a plotki nazywają wyczerpującymi i żałosnymi. Sam Justin nie skomentował tego osobiście, ale jego team jasno mówi, on jest czysty. No i tu mamy dwie strony medalu. Z jednej strony fani, którzy martwią się, widząc go chudego, bladego, z tikami, zmęczonym spojrzeniem i nie można ich winić, bo te zdjęcia naprawdę nie wyglądają dobrze. Z drugiej strony ekipa Biebera, która tłumaczy, że to normalne życie, studio, dziecko, brak snu. Jak już mówiłem, plotki nie wzięły się znikąd, a w większości przypadków wygląda to tak, jakby fani po prostu martwili się i chcieli uniknąć tego, aby ich idol stał się kolejnym przykładem umierających młodo artystów. Być może trochę na wyrost, miejmy nadzieję, że jest tak, jak mówi team artysty, a wy śmiało dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o całej historii Justina i sytuacjach z tego roku. Zapraszam również do sprawdzenia poprzednich materiałów, które teraz macie na ekranie. Do zobaczenia w kolejnych filmach już niedługo.